Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w trzydziestym pierwszym odcinku Po skończeniu. Dzisiaj mamy jeszcze jeden kawałek tej farby akrylowej i kolejna zakrątka, co trzeba po prostu wyczyścić, żeby się nadawała do użytku w domku dla lalek. Spróbuję też nie robić kapelusza z tego, bo już robiłam w poprzednim takim odcinku. Czyli po prostu to wyczyszczam po to, żeby było łatwiej i czyściej pracować z tym. I gotowe. Czy nie do końca, ale po prostu myślę, co na razie. I chyba zobaczę, co z tego zrobię. Po prostu używam tego narzędzia po to, żeby pousuwać farbę, bo ta farba po prostu się też kruszy. Gdy skrabię ją, to kruszy, co jest bardzo dobrze, że się kruszy po prostu, bo tak łatwiej. I teraz użyjemy wody, żeby jeszcze bardziej powyczyszczać. Tu.
I teraz czas na przerabianie. Myślałam, co z tego zrobić i pomyślałam, że zrobię właśnie z tego kawałka dużego kaktusa dla lalek z różnych kawałków koralików i będzie też ten kaktus z kwiatkiem. Ale na początku trzeba pododawać koralików na kaktus. Albo nie, może pomalować na zielono, albo pokolorować zielonym markerem, zanim robić z tego kaktus. O, ta dziurka będzie na kwiatek, czyli dlatego ja to robię tak, żeby z tego zrobić kaktus. Dla lalek taka ogrodowa roślinka z kaktusem. I gotowe. Teraz czas na klej. I pokleić całą rzecz, aż będzie pełna kaktusa, pełna kolców kaktusowych tak naprawdę i z koralików zrobimy kolce, co tylko troszkę wyglądają jak kolce, ale to nic.
I gotowe. Teraz czas na kwiatka do kaktusa. Po prostu zrobić malutkiego kwiatka do samego środka kaktusa. I po prostu wkleję to właśnie w tą dziurkę. I to będzie do flamingowego domku. Taki kaktus i wielki kwiatek. Kaktus z wielkim kwiatkiem. I potem trzeba będzie dodać jeszcze oto doniczkę na kaktus. I teraz będziemy używać kleju, żeby dokleić kaktus do właśnie tego miejsca. I niech to wyschnie. Myślę, że jeszcze na ten kaktusowy sok to zrobię kran dla lalek. Właśnie na samym środku tego kaktusa. Po prostu to będzie zlew na sok kaktusowy z kaktusa. I przyklejamy koralik ten i ten. Koralik ten na zlew. O tutaj. I niech to wyschnie.
Zanim skończymy to. I potem to wyschło i gotowe. I wszyscy, co myślicie o kaktusie dla lalek z kranem do soku kaktusowego? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!